Siema, siema, witam serdecznie, z tej strony K X Z Kazik, a to kolejny odcinek z gry This War of Mine. Ogólnie miało nie być już dalszej kontynuacji serii, ale zobaczyłem, że odblokowały się nam dwie nowe przygody i stwierdziłem, że może w sumie zagramy jeszcze jedną nową przygodę jakimiś nowymi postaciami i w sumie nie wiem którymi, czy może, mm, może tym albo tymi i tak myślę właśnie brać Arikę, Marina i Katię, czy brać Borisa, Emilię i Marina. Czy kogoś mieliśmy już wcześniej tutaj? Mieliśmy chyba Katię w pierwszej próbie, tak? Marina nie mieliśmy, Borisa też nie mieliśmy, Ariki też nie. To może tego pierwszego weźmiemy, co? Tutaj tą Borisa, Emilię, Marina i lecimy. Tutaj Anniversary Edition włączyłem. Nie wiem, czym to się różni tak naprawdę. Mam nadzieję, że jakaś różnica jest, a i że teraz będziemy mieli trochę inną mapę czy coś. Tutaj startujemy gierkę. No, standardowo na początku musimy odgrzebać całą chatę pewnie. Robi się zimno, tak od razu dzień pierwszy, od razu się zimno robi, to niedobrze. Bo to oznacza, że będziemy potrzebowali szybko piecyk zrobić i drewno zbierać, tak? A to już jest problematyczne, bo to już nam jakieś tam ee, zabiera środki, nie? No ale dobra, jakoś sobie poradzimy, myślę. O, tu widzę klasy ktoś grał, jakieś dzieciaczki na dole. S-Club. Mamy trzech bohaterów tym, tym razem, nie czterech, więc też troszkę będzie... Nie wiem w sumie, czy będzie lepiej, czy gorzej, tak szczerze mówiąc, bo jak było czterech, to z jednej strony można było jakoś tam lepiej ich rozporządzić, a z drugiej strony więcej potrzebowali jedzenia i tak dalej, więcej miejsc, trzeba było budować jakiś tam łóżek, nie łóżek, chociaż tu też pewnie zbudujemy dwa łóżka, znając życie. E, miesiące bombardowań obróciły tę dzielnicę miasta w jedno wielkie gruzowisko. Choć większość mieszkańców uciekła, by szukać schronienia w miejscach mniej narażonych na ostrzał snajperów, to opuszczone domy przyciągają osoby, które nie zdołały umknąć i nie mają się gdzie podziać. Marin stracił wszystko w pożarze, który strawił jego warsztat. Boris i Emilia mieli rodziny, lecz teraz oboje zostali sami. O, może będą razem, K W. Udało się im znaleźć dom, który zapewnia nieco ochrony przed żywiołami. Postanowili, że wspólnie przeczekają w nim oblężenie. No dobra, no to teraz może najpierw wyślemy tutaj wszystkich, jak leci e, do robienia rzeczy, a potem będziemy czytać ich historię. To tak o, mamy Marina. E, czemu ty siedzisz? Ty tutaj odgrzebuj. Zbieramy na razie wszystko jak leci, tak jak ostatnio.
Mamy Borisa. Boris jest silny i powolny, czyli pewnie będzie dobrym, dobrym kozakiem, jeżeli chodzi o walki. O, to mamy zrobiony już ten. Um, to ty na górę idź. Mamy zrobiony już piecyk jeden, więc easy. Oj, mamy zrobiony nawet warsztacik. O, patrzcie. A nie, warsztat wybucha od razu, bo to się robi tutaj resztę rzeczy w nim. Potrzebujemy warsztat metalowy zrobić za chwilkę. To od razu, od razu można zrobić sobie ten warsztat metalowy, bo on tak będzie nam potrzebny. Już wiemy o tym, że nie możemy za bardzo się pozbywać części metalowych, bo części metalowe będą nam, nam bardzo, bardzo potrzebne później. Ostatnim razem się wyprztyrkaliśmy z nich i potem był problem. Więc części metalowe, elektryczne, przepraszam, nie metalowe. Części elektryczne trzeba składować. Gdzieś tam na lepsze czasy, że tak powiem. Możemy zrobić jedną łopatę od razu. Będzie łopata przydatna na, na wyprawę i będzie przydatna, ee, żeby tu kopać sobie teraz tą chatę na spokojnie, nie? Dwa mięska już mamy, więc easy. <clears throat> A tu możemy śnieg zbierać już od razu, żeby wodę zrobić. A, potrzebujemy w takim razie jeszcze zrobić e, łom. Masz łopatę, więc szybko to zejdzie w miarę. Mm, drzwi są zamknięte. Dobra, to ty idź tu odkop. Ty możesz wyłamać ten zamek, nie będziemy używać na razie tych. No to bez sensu. A ty idź. Ty idź tutaj rozwal. Przekop to. Dobra, powinniśmy się wyrobić do końca dnia, chyba. Z zebraniem wszystkiego, tak mi się wydaje. Trzeba będzie zaraz ogień wstawić, chociaż jeden, nie? To on niech od razu wstawi, będzie po drodze szedł zaraz. Dobra, oni tutaj odgradzają.
Tutaj wstawię jakiś ogień może, żeby się tu nie, nie zamarzli nam chłopy. I, i dziewczyna od razu na starcie, bo to będzie lipa. Gdzie jeszcze tu mamy do zbierania coś? No chyba wszystko, nie? Um, filtry będzie trzeba zrobić później. Tutaj warsztaty metalowe. To trzeba do ulepszenia tego, żeby zrobić w miarę szybko siekierę w takim razie. Drewno. trzydzieści drobiazgów, sporo. To trzeba będzie drobiazgi pozbierać zaraz. Miałem historię poczytać i co? I nie wyszło. I zbieraj śnieg. Dobra, no to poczytajmy troszkę o ich historii. Boris nie lubi dużo gadać, jestem po prostu zwykłym facetem. Aha, czyli wolno biega to przez to, że została mu tam zmierzona stopka. Jest, jest palaczem, czyli trzeba będzie mu fajki chyba yy, trzymać w chacie. Kawoszka. W ciągu paru dni staliśmy się biedni. Zdolna prawniczka. Ciekawe, czy to jakoś ma przełożenie. Złota rączka. Aha. Szkoda, że on tego nie robił wcześniej. Nie zauważyłem, że on jest złotą rączką. Tak to by już tu działał chłop. W takim wypadku. Jakbym wiedział, to bym od razu on zrobił ten warsztat, bo by był taniej pewnie, nie? No ale dobra, no trudno. Zrobiliśmy to zrobiliśmy, nie? Jest lekko chory, to od razu niech idzie po to. Ty idź tutaj robić. Mm, wszystko zebraliśmy, chyba wszystko. No to trzeba tu teraz będzie drobiazgi pozbierać. I... I co? No i tyle. Zobaczmy, ile kosztują na przykład u niego filtry, nie? Powiedzmy trzy, czyli normalnie. I on ma to tańsze po prostu chyba.
Ile tam kosztował warsztat metalowy? dziesięć. Zaraz zobaczymy. To kosztowało osiem cztery, tak? Łom, e, łopata cztery sześć. Więc zobaczymy, ile u niego kosztuje w takim razie. Tak z ciekawości czysto, żeby mieć porównanie, czy się op-, opłaca, czy nie. Dwa stopnie tylko są. Mm. dziesięć pięć, tak? dziesięć pięć, piętnaście pięć. A tutaj u niego siedem cztery. Aha, czyli jest jed-, o jeden tańsze wszystko. Chyba to on będzie się tu zajmował tymi warsztatami wszystkimi. Ale to już następnego dnia. Na spokojnie. Chyba trochę pozbierali jeszcze do nocy. Dobra, gdzie idziemy? O, mamy, chłop ma siedemnaście tego do zbierania, kurczaki. No to szacun bym powiedział. Dobra, idziemy albo do ograbionej stacji paliw, albo do kościoła. To chyba pójdziemy do ograbionej stacji paliw najpierw, nie? W takim razie. No to dobra, no to idziemy na ten. Weźmiemy tutaj sobie łopatę na pewno i łom, bo może się przydać. Przynajmniej pierwszego dnia pozbieramy wszystko, co możemy. Mamy w ogóle bardzo dużo miejsc, siedemnaście miejsc. Tam mieliśmy chyba dwanaście w poprzedniej grze najwięcej, nie? Paweł miał dwanaście. dwanaście, siedemnaście, no to jest kurde różnica, nie? Ale wolno biega, więc będzie trochę trzeba szybciej się zgęszczać z tym zbieraniem wszystkiego, nie? No, no ślimak powiedziałbym, bardzo ślimak. Ślimaczek. Oj, ślimaczku, ślimaczku. I generalnie raczej nie będziemy go wysyłać do takich mocno zagrożonych miejsc, żeby go nie zabili przypadkiem nam. Chyba trzeba będzie piłę, ta piłę. Ja mam już, już piłę, musimy skąd zgarnąć później. No ale na spokojnie, na spokojnie. O, cukier do wóde-, do wódeczki, do bimberku.
Mhm. I zaraz idziemy po biżuterię. Co tu zostawimy? Drewno zostawimy i to zostawimy, weźmiemy to. Na razie. Na dole jest tu zareglowane gdzieś w książkach. A tutaj dopiero będzie ta biżuteria. Jak rozumiem dobrze. Drobiazgi trzeba pozbierać, żeby zrobić tą... Tam co mieliśmy. O kurczaki, ale tutaj stafik duży. No, żarcie trzeba wziąć obowiązkowo, nie? Choćby się paliło, waliło, to żarcie trzeba wziąć. Piły oczywiście nie mamy, więc nie przetniemy tego, ale tutaj wrócimy na pewno, bo tu jest dużo staffu jeszcze do zebrania. Czy te drobiazgi, czy tam te drobiazgi wystarczą, które teraz zebrali? To tu byłem już, czy nie? On tak jakoś dziwnie tak jakby wchodzi w ogóle, także w te półki. Śmiesznie trochę. A, ba, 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 ba. Jakieś szczury biegały. Zobaczymy, czy na zewnątrz, na zewnątrz coś jeszcze jest. Tu drewno to na razie drewno chrzanić. Zaraz sobie zrobimy siekierkę i sobie drewno będziemy rąbać. Nie, nie pamiętam, ile drewna nam w domu zostało, ale trudno. No to musimy wziąć na pewno, bo na razie zamiast tego weźmiemy. Potrzebujemy, potrzebujemy pilnie zrobić parę rzeczy z tych drobiazgów. Biedak w nowostrzale, jaki biedak? T P Hands. No i kolejne cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem. Bo ten cukier możemy na razie zostawić, weźmiemy to. Wiem, że to dziwne co robię, ale... Ale wydaje mi się, że tam za profit będzie, że będziemy mieli z tego korzyści dzięki temu, że weźmiemy teraz te drobiazgi. Dzięki temu, że weźmiemy teraz te drobiazgi, to będziemy mogli szybciej ruszyć z kopytania.
Handlowiec chyba jakoś przychodzi dopiero w drugim albo w trzecim dniu, żeby pohandlować, więc do tego czasu nazbieramy coś na handel, a tymczasem to możemy sobie zostawić tą łopatę i ten ją później zgarnąć po prostu. No, to na razie możemy zostawić w sumie. O, i tak weźmiemy na razie. To będzie dobry pomysł. Tu sobie zostawimy, potem sobie to zgarniemy. Łopatę i tak na razie nie będziemy wykorzystywać, tak tu następnego dnia pewnie wrócimy znowu. That's the plan, that's the plan, boys. Jeszcze poszukam tych. Mm, gdzieś tu były te te części metalowe, czy jak się nazywa. Eee, części po prostu, no części jeszcze poszukamy, żeby do, do pełnego staka mieć. I idziemy stąd, bo tu były gdzieś na pewno. Ta jeden. I na dole chyba był drugi. Tutaj chyba. Tak, dobra, lecimy stąd w takim razie. Jedzonko jakieś mamy, jakieś leki ewentualnie też. Ziółka, lekarstwa. I super. Dobra, wychodzimy. Borys. Boris. Boris, Boris. Dzień drugi. No i dobra, no to lecimy od razu. Marco Polo idzie tam. Marin zaczyna się kiepsko czuć, no to niedobrze. Ty od razu weź te leki. Ty nie wiem, co masz zamiar robić. Idź weź w ogień podpal. Hmm, możemy łóżko zrobić. Kolektor deszczu na razie nam się nie przyda, bo... E, bo co? Bo się nie przyda. E, bo... Bo i tak jest zima, nie? Na razie nie możemy. To możemy ulepszyć, od razu zrobić tą... Dobra, zrobimy tak. Trochę jolo, ale myślę, że to się opłaci. Dlaczego? Bo chcę zrobić szybko siekierę, żeby tu drewno porąbać całe w okolicy.
Nie wiem, co to, co to, co to daje, to zrobienie tego bałwana. Kompletnie. Dobra, i zrób sikierę, a nie stać na sikierę, bo trzeba cztery elementy broni, kurczaki. No to niedobrze. Trzeba będzie elementów broni szukać za chwilę. Dobra, piecyk czy prostą kuchenkę na razie? Może na razie prostą kuchenkę do jedzenia, nie? Dobra, ja za sekundkę wracam, moi drodzy, niech się robi powoli wszystko. I teraz ten, zrobię mi. No dobra, moi drodzy, ja już jestem. Jak coś, to postaram się to wyciąć w montażu, a jakbym tego nie wyciął w montażu, to napiszcie mi tam w komentarzu. No, stary ciulu, miałeś wyciąć, a nie, wy-, nie wycięłeś i jak sobie to wyobrażasz w ogóle i, i, i wtedy pomyślimy. Wiecie, o co chodzi, byczki. Mm. No nie wiem, co mam robić. Może tą piłę zrobię teraz. Tą piłę wezmę ze sobą. Znaczy Marin, Marin, Boris weźmie ze sobą tą piłę. I tyle, no co. I kończymy dzisiejszy dzień. Tutaj, niech tutaj wstawimy trochę wody, znaczy śniegu. trzydzieści, może czterdzieści. Niech robi powoli. No i tyle chyba, byczki, nie? Na nóż nas nie stać. No może to i lepiej, że noża nie zrobiliśmy dzisiaj, bo myślę, że nas nie zaatakują. Jeszcze. A co? A może się przydać, nie? Dobra, no to lecimy chyba tutaj wszystko. Koniec dnia.
I wysyłamy naszego kumpla. Oni niech sobie śpią. A tu jest niebezpieczeństwo teraz. Oho. Oho, tu niedostępne miejsce. Oho, oho, no to super. A ty bierz piłę i leć. Leć, kumplu, leć. No. Zbieramy resztę tych śmieci, co tu były. Bierzemy nasz łom, naszą tą. Na pewno, no bo to jest nam niezbędne. Jakby. Jakieś szczurki biegają. Tu jest nasz, nasz, nasz śmietnik, nie? Weźmiemy go od razu, tam dalej tak trzeba chyba rozbroić to. Czy coś zostało jeszcze, czy nie? Zostało oczywiście, no i jak? Let's go, let's go, Boris. Bo Boris jest Boris, no oczywiście, że Boris. Głodny, zmęczony Boris. A tutaj góra zebrana, więc tu już nie będziemy wracać. Teraz zaczynamy zbierać trochę na dole rzeczy. I powoli będziemy je znosić trochę niżej, nie? Miłosz. Wcześniej go tu nie było, tego ziomeczka, nie? I przyszedł mu ten. Złożyć cześć. Dobry kumpel. Chyba złazimy na dół po te... Yy, tam było na dole? Tam na dole było jakieś yy, drobiazgi miały być, jakieś te... Jakieś, jakieś w książkach. E, diamenciki. Dobrze, że mam piłę, bierzemy się do cięcia. No raczej, byczku. Tnij, tnij, panie. No i super. Jak on podchodzi do tej skrzy-, do, do tej szafeczki, nie? O, mamy bimberek. Bierzemy bimberek. Mamy leki jakieś. Przyda się. I tu chyba będą te biżuterie jakieś, nie? On tak śmiesznie podbiega za każdym razem. No, cztery biżuterie, o kurczaki.
I te książki weźmiemy może, co? Ten cukier może na razie, po co nam ten cukier póki co? No i super. No i super, wszystko wzięte. Coś możemy jeszcze zgarnąć? Chyba nie, chyba nie. Mamy, mamy coś na handel, mamy coś ten. Diamenciki na handel jak znalazł będą, nie? No, wracamy do chaty. I jutro sobie, znaczy teraz będzie chyba handlowiec już. Sobie pohandlujemy te diamenciki. A ja, moi drodzy, będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie kolejnej, e, kolejnej części serii This War of Mine. Tym razem gramy, jak widzicie, trochę inaczej. Staramy się trochę grać może agresywniej. I do następnego. Maleki chłop, no, maleki. A zaatakowali nas dzisiaj? Nie zaatakowali, ale Marin się kiepsko czuje, więc trzeba dać mu leki normalne. I jak mówiłem, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, pa pa, hej hej!